Witam widzowie, dzisiaj troszeczkę wcześniej zaczniemy. Za 10 siódma. Deszczyk zaczyna padać, więc lepiej wcześniej niż w ogóle. Zaczynamy. Miłego oglądania. Szefie, ile taki królik?
Stówka.
Duży, kurde. Na całą kratkę.
Kupuj, kupuj.
Większy od psa tu mojego.
Nie, no to kupuj, no to bo...
Nie zagryzie?
Nie, no.
Nie ma to obroskie i chodzi.
No. Na spacer będziesz chodził.
Dobra cena, dobra cena. A pawiki po ile?
50 za parę.
50 za parkę.
No i te czarne też te.
A tu jeszcze czarne są, a?
No i patrzę, że on minęło.
I czarne ile?
40.
40.
A królik 60.
Mówisz, ciemniejsze, tańsze.
Bo noc.
Dobra, dzięki. Szefie, te duże koła po ile były? Bo zapomniałem. Po 4 ile? 4600, a te mniejsze? 2300, dobra. 4600 te większe? Komplet? A te mniejsze 2300. Jeszcze jakiś kontakt do tego był? 608? 478? 900? 954. Dobra. Jak widzicie, fajne kółka. Dwa komplety.
Jaką końcówkę pisałeś?
954. Dobra.
Trzymaj. Teraz ci worek trzeba zdobyć.
Szefie, ile taka kurka?
To para, nie parami.
Parki, a. Ile taka parka?
To ja wezmę oparkę.
160.
I ja taką parkę wezmę.
Są te wiedeńskie, to ile to za parkę? Nie ma właściciela, poszedł. Szefie, te wiedeńskie, ile to za parkę?
Po 60 zł sztuka.
Po 60, a to i co, samczyk, samiczka?
Samiczka. Czarna samiczka i młody.
Samiczka. A. I ta biała też 60, tak?
Tak.
A, dobra.
Nerki po 30 sztuka.
30 sztuk. A te Budapeszty?
80 para.
80 para. Ładna samiczka, kurde.
Ładna.
Bielutka. Jak ktoś by chciał, widzowie też z wiedeńskich, no to znajomy ma do sprzedania. Oj! Kilka par, więc idzie się dogadać. Mam do niego kontakt, jakby ktoś był zainteresowany. Dzięki.
Stoi, kurwa.
Bo widziałem pierwsze przykładałeś, to wiesz, to on tam wyglądał za pudełkiem tego będzie.
No.
Są ile takie pstrużki?
A ja wiem, z 500.
500, dobra. <laughs> Ładne, ładne gołąbki.
Ładne gołębie, no.
Ja takie pstrokaty też lubię. <laughs>
Takich mało jest, takie maściste, no.
No. Nie ma właściciela. Zresztą nie wie pan, po ile te gierłacie? Ładne łyski. Pocztusy. Zauważyłem, że się szybko ludzie zwijają, bo zaczyna kropić. Zresztą ile takie parka taka?
5 stów.
500 zł. A te mulemansy?
1,5 stówy.
Półtorej stówki. Też para, tak?
Para.
Kurde, ten deszcz. Psuje całą atmosferę.
No tutaj nic nie. No.
Dobra, jadę, chowamy, jedziemy.
Gdzie? Czekaj, wcześnie.
Kurwa, szkoda gołębi.
Sylwek, nagrywaj ładnie.
Co tam? No właśnie zamierzam. Po ile te wydymki masz?
Nie chowaj tam, kurwa,
Po 4 dychy sztuka.
Po 4 dyszki sztukę.
szkoda bajka, nie chowaj tam.
No.
Dokładnie.
Zobacz, kurwa, byli takie czyściutkie, kurwa.
Gołąb lubi się myć.
Ciasno i chuj zaraz wrócę.
Ja się upierdolę, no ja. O, i to zaczyna dobrze, kurwa, la.
4 dyszki.
4 dychy, tak. Takie kaczuszki.
No ładne, ładne łapciuchy.
Dawaj ich tutaj do tego.
Dobra.
Stasiek.
Dzięki.
Cześć.
Witam, witam. O. Już? Ucieka pan już?
Już, no leje, deszcz pada.
A to taki deszcz to.
No.
Słaby deszcz.
Ładne, nie?
Ładne, ładne, no.
Ładne, kurwa.
Parkulki, no. Ile to parka takich?
No ale się sczynił 80, 100,
A te szymle? Taki kolor szymlowaty?
no, 80, no.
A, po 80, dobra.
No.
Ma pan więcej takich?
Mam ich jest więcej jest.
Może jakiś numer do siebie pan chce podać. Jak ktoś by był zainteresowany, to by się odezwał.
Ja to nie podam, bo nie ja znam swojego numeru.
Dobra, dobra, spoko.
Ja znam swojego numeru.
Dzięki.
Nie, to samica jest.
A Budapeszty po ile masz? Po 3 dychy? A? Dzięki. Widać, że młoda parka.
Proszę?
Widać, że młoda parka tych boczatych.
Tak, młoda, no.
Ja ze 3 samice mam, czy te. Boczate. Czarną, czerwoną i żółtą.
To żółto, co wystawiałeś teraz na filmiku, fajne.
Szaryki, tak? A, samiec to no, może słabszy ogon ma teraz, ale on pierzeje, nie?
Ale no ja wiedziałem, że pierzeje, ale by było fajne.
Ale powiem ci, że główka dokładnie jak mówisz. A ta samiczka to młoda, z tego roku.
Ze 30 to dobrze dostało.
Wykarmiona ręcznie, nie?
Czasami i tak trzeba.
No. Ale taka ci powiem, że nie bojąca, że jak wchodzę do tego, skakuję na barek i po głowie.
No tak, to gołębie można nauczyć wszystkiego.
Dziobie.
No cześć, cześć.
Co handluje?
A tu mamy parę.
Boczki, po ile to za parę takie boczki?
No dychy jeszcze dla mnie. Ja dał 5, że 25, a 30 mam nie widać.
Nie ma właściciela, bo bym zapytał.
Trzeba przyjechać.
Daleko nie masz. Nie, nie.
Są takie blawinderki, ile to za parkę?
450.
450. A te wydymki tu?
Stówkę.
Stówkę.
To pierwszy to samiec?
Tak.
I? Ile te wrotki? Ile te wrotki czerwone?
300 cenie.
Trzy stówki. A te jasne?
150 i stówka.
A, 150 stówki, dobra. A wydymek?
5 dych.
5 dyszek, dobra. A te murzyniaki? Po dyszku. Oj.
No nic.
<laughs> Dzięki.
Będzie co innego.
Ile ta parka? Tych żółtych?
300.
300. Namiar chce pan na siebie podać?
O ten... Nie.
Dobra. 300 też te wydymki chyba. Tego co słyszałem. I turmany. Ten krótszy to samczyk, ta jaśniejsza to samica.
Czego ja stoję?
To dwa razy mu się takie kurwy polęgły jak kopi. Trzeci raz zamknął, bo myślał, że to się nagrywa.
Witam, witam, dawno pana nie było.
I myślał, że mu to nagrywa, rozumiesz, na nich, nie? To zamknął ich osobno, ostatnie jajka się wlęgły to samo, bo mówi chuj on sprzedał i chuj. Mówi, na chuja mam to, mówi, trzymać i się mordować i...
Jakby nie sprzedawał, to na żółtym ogonie to dzwonił.
Wiem, już wiem.
O kurde.
Będzie, no. No ja ich tu nie będę w chlewku mordował, kurwa.
Tak, kurwa, stąd tylko pyć i szli.
Muszę wodę. Dajemy zresztą z chłopakiem dzisiaj tu będę, ale nie wiem, czy on
Są te tygrysy ile takie?
Tutaj jest właściciel.
przyjedzie.
A, przepraszam, te tygrysy.
8 dych.
8 dyszek, a dobra. A te tutaj?
Też to samo.
Też to samo. A wydymki?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki. Dzięki.
Ale to, aby tylko ja to znam.
Co?
Janek coś kupił.
Ja?
No.
Było to strasznie drogo.
Nie gadaj. Za tym straganie drogo?
A co nie?
Za tym straganie drogo?
No a co?
Zawsze taniej.
Aha.
I co nauczyli handlować?
Aha.
<laughs> Witam, witam.
Oho. Witam. Co, kameruję?
Kupa czasu.
No, nie przyjeżdżali po tu, kurwa. Te drogi takie, ale dlaczego się przyjedziemy, zobaczymy, co tu, kurwa, jest tego.
No widzisz, deszczowo dzisiaj akurat.
No, także tutaj nic.
A tak to normalnie to tu zarąbiste rynki są.
Słabo. No tak, no, ale to <laughs> zależy kiedy, na wiosnę to tak, teraz to.
No, zabita to normalnie, tu jest norma. Ale ci mówię, że dzisiaj to ten deszcz.
No taka pogoda to i tego to.
Też frekwencja myślę, że słabsza, ale chociaż nie jest źle, no zobacz, ludzi jest.
Jeszcze w miarę, jeszcze może być, no to.
Można było się spodziewać, że nic nie będzie po takie.
No właśnie, taka pogoda to tego.
No.
W Grajewie lepiej pod dachem, to więcej się przyjeżdża.
No wiesz, to jutro będzie opcja. <laughs> Witam, witam. Są indyczki po ile? Po stówce. Dzięki.
90 pół metra zostało.
To by było na tyle, widzowie. O.
O, jest filmować, o.
Chyba kupił teraz, nie?
Nie, to moje.
I po ile tak za sztukę? Tu 4 dyszki.
4 dychy.
A jakiś namiar na siebie chce pan podać?
Coś mogę telefon podać.
Może, no to mówi pan.
666 121 907.
No widzę, że większa ilość wydymków i boczatych.
I boczatek.
Czerwone, czerwone przeważnie, no.
Czerwone wszystko.
Dobra. Dzięki.
No, dzięki.
Są te cepelki po ile?
1,20 to 2 po 15.
A, dobra. A ten wiedeński tu?
Tak.
Ile to taki? Samiczka, nie?
Samiczka.
To jeden czy dwa jest?
Jeden jagerski jest.
A, egerski, dobra. A te murzyny na siwych ogonach?
Trzy dychy.
Ile taka parka?
Trzy dychy.
3 dyszki. Ja mam na czarnych, ale to po strokach chyba są, ale do karmienia to idealne.
Są takie, są no, czarne te.
Tak? I po parze czarnych wyszedł jeden kakaowy, drugi czerwony.
Czyli coś się odezwało. Jakieś dziadki się odezwały.
No, zdziwiony mocno. To na pewno myślę, że to po tych srokach jednak, nie?
A to jest tak, kurna. Być może.
Bo to ten kolor by pasował.
Teraz parzą byle jak, tam nie wiadomo co tam, czarne z żółtymi parzą i to wychodzą nieraz. Czarniutkie wychodzą albo żółte, a później po nich wychodzą.
Tak, tak. Dokładnie.
No.
Jak mówię, że żółty sparują z czarnym, no to wyjdzie czarny, nie? Ale potem ten czarny...
Po tych czarnych wyjdzie nie wiadomo co.
No, można parować tylko z czarnym już podobno.
Tak, tylko.
A te wyśwance? Ile taka parka? 3 dyszki. Dzięki.
Kurzyłem na coś i biorę lekki, mówię, to
Szefie, po ile te tygrysy tu?
50 sztuka.
Po 50 sztuka.
Jak od ciebie.
A, jak ode mnie, dobra.
A w hurcie po 30.
A w hurcie po 30, dobra.